Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Bożena zachorowała na nieznaną chorobę. Jej całe ciało było obolałe i pokryte okropnym uczuleniem. Po dwóch latach cierpienia udała się po pomoc do uzdrowiciela. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Byłam bardzo chora. Leczyłam się dwa lata i nikt mi nic nie mógł pomóc. Dowiedziałam się o panu Sobieckiemu. Przyszłam pierwszy raz i zaraz poprawiły, są rezultaty. I bardzo dziękuję panu Sobieckiemu, bo naprawdę jestem szczęśliwa, że już ulżyło. Lekarze mi nic nie mogą pomóc, nie, nie umieli tego y, odgadnąć. Przez dwa lata się męczyłam. Nie do opowiedzenia. Nawet nie mogłam stać, myśleć, ani nic. Tak strasznie byłam chora z tej gorączki i z tego i piekło to i swędziało i nie wiadomo, co to się działo z tym. Okropna rzecz. No nie do opowiedzenia. Po prostu nie umiem tego wyrazić, co to się działo ze mną. Byłam strasznie chora. Strasznie była. Bolało to. I bolało jeszcze na dodatek. Swędziało, bolało, piekło. Naprawdę czterech doktorów chodziłam. Do czterech doktorów chodziłam. Już syn i do tego, i jeszcze do tego, mamo, spróbujmy, jeszcze mamo do tego próbujmy. Nic nie pomagało, tylko coraz to gorzej było. Aż w końcu trafiłam do pana Ireneusza Sobieckiego przez radio. <laughs> I naprawdę są rezultaty z tego. Po trzech dniach w domu, jak to już ustąpiło, to byłam bardzo zdziwiona. Mówię do syna, wstałam rano i coś się jakoś lepiej dzisiaj czuję. A syn mówi, mamo, naprawdę pokaż. I patrzę, że to mi zbladło już całkiem. No takie śmiałe zrobiło. Naprawdę. Wprost mi się wierzyć nie chce, że to tak ustąpiło szybko.
Pani Bożena jest bardzo szczęśliwa, aż nie chce się jej wierzyć, że choroba, z którą zmagała się przez dwa lata, pod wpływem energii uzdrowiciela tak szybko ustąpiła. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę pod numerem telefonu siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.